Uzyskanie pozwolenia na usunięcie drzewa to dla pracowników S M L W bieg przez biurokratyczne przeszkody. Tymczasem na legionowskich osiedlach nie brakuje chorych i spróchniałych drzew, których męki należałoby skrócić. Mieszkańcy alarmują, a w spółdzielni bezradnie rozkładają ręce, bo muszą trzymać się procedur.
Wytypowane przez administrację drzewa e, muszą zostać opisane. E, takie zgłoszenie e, chęci uzyskania pozwolenia jest wieszane na e, klatkę schodową. Musi na tej klatce schodowej danego budynku wisieć przez miesiąc. Dopiero po miesiącu możemy złożyć wniosek do Wydziału Ochrony Środowiska. Jest wyznaczany termin oględzin z pracownikiem tego wydziału. Na podstawie tych oględzin dostajemy bądź nie dostajemy pozwolenie. To trwa kolejny no, miesiąc.
I robi się z tego cały kwartał, a jest i tak lepiej niż przed ubiegłorocznymi zmianami w ustawie o ochronie przyrody. Wtedy bowiem o zgodę na wycinkę było jeszcze trudniej. Wystarczyła niczym w sarmackim sejmiku jedna osoba, która powie weto.
Dotychczas było tak, że wniosek musia, musieli, podpisywał zarządca, ale musiał dostarczać zgody wszystkich współwłaścicieli nieruchomości. Często w tych blokach, gdzie już większość lokali jest wykupionych, to rzeczywiście był to duży problem.
Teraz, jako się rzekło, on zniknął. Wciąż jednak nawet drzewa aż proszące się o wycinkę muszą w długiej kolejce swoje odczekać. W ubiegłym roku do miejskich urzędników trafiło w tej sprawie blisko trzysta wniosków. Przez sześć miesięcy tego już prawie dwieście. Zanim zapadnie decyzja, każdy z nich jest poddawane szczegółowym oględzinom.
Słychać, nie? Jak dudni.
Żeby to sprawdzić, mam taki specjalny młoteczek do sprawdzania, czy drzewo nie jest spróchniałe. Jest taki szpikulec do, do sprawdzania właśnie, czy, czy drzewo w środku ten pień nie jest spróchniałe. Tym szpikulcem można badać też korzenie, czy są w dobrym stanie. To już są takie specjalistyczne badania. Sprawdzamy też, czy na pniu, pniu drzewa nie rosną grzyby, które, chorobotwórcze, które są, powodują, widzimy, że to drzewo rzeczywiście jest zaatakowane i trzeba je usunąć.
Istnieje oczywiście droga na skróty, kiedy drzewo może zagrażać życiu lub mieniu. Wtedy do akcji wkraczają strażacy. A co jeżeli uległo siłom natury i już nie zagraża?
Wtedy pracownicy administracji muszą to drzewo odciągnąć w bezpieczne miejsce. Zgłaszamy takie drzewo do Wydziału Ochrony Środowiska Urzędu Miasta. Z tego wydziału pracownik e, e, musi się pojawić w terenie, żeby dokonać takich przyspieszonych, w przyspieszonym trybie oględzin. E, I dopiero na podstawie tych oględzin mamy pozwolenie na e, usunięcie tego drzewa. Stąd ta procedura.
Jak zatem widać, polskie prawo chroni drzewa całkiem dobrze. Owszem, procedura związana z wycinką uczy cierpliwości, ale wyrywanie jej z korzeniami byłoby chyba jednak przesadą.